Więc tak, szybko zaczynajmy. Mm, będzie specjalne dziesięć subskrypcji. Wiem, że mam już trzynaście i bardzo Wam za to dziękuję. Um, nie wiem, pewnie teraz będzie szkoła. Nie, ogólnie drugiego września mi się zaczyna, bo nie mam też ogólnie rozpoczęcia roku szkolnego, tylko po prostu drugiego września idę już do szkoły. Więc no nie będzie zbytnio odcinków. Pewnie wstawię, może wstawię unboxing, bo jak mówiłam, tam zamówiłam dwie klacze, więc to custom. Um, I no, więc tak, um, może wstawię unboxing, ale to nie, nie jest pewne. Może wstawię film um, też z tym specjalem na dziesięć subskrypcji, za co bardzo wam też dziękuję znowu. I no, mogę wam pokazać teraz tak bez sensu trochę, ale mogę wam pokazać taką moją, yy, jak to się nazywa? Albo nie, dobra, to będzie w sumie w, spe- w specjalu to też będzie. Mm, bo mogę wam zdradzić, że właśnie pilnuję takie realistyczne szlajszy, tylko że tam oczywiście tylko nie będę <laughs> rozmawiała ze sobą. Yy, przepraszam za dźwięki w tle, jak słychać. Yy, I no, tam pokażę stajnię i tak dalej. W sumie ta stajnia cały czas się zmienia, tylko tam różne schowki i tak dalej się nie zmieniają. Wiem, one będą słabe, ponieważ no nie mam zbytnio miejsca na to wszystko. A psy mi wszystko rozwalają, bo mam cztery i jeden jak się uwali, to ten, no, <laughs> wszystko zepsuje od razu. Jak sobie cokolwiek poustawiam, tylko tej yy, siodlarni, stajni i tak dalej, znaczy stajni, yy, tam tego schowka i tak dalej, psują mi, bo w to jakoś nie, nie włażą. Mm, no, więc to będzie na specjalu też pokazane. I papa, do zobaczenia niedługo pewnie. Ach, bardzo przepraszam naprawdę, że nie nagrałam, bo wiem, że mam już te dziesięć subskrypcji, a nawet powyżej. Więc pa, do zobaczenia i cześć!